Trudno być bajkopisarzem, gdy wszyscy w bajki wierzą. Witam szanownych Państwa w osiemdziesiątym odcinku. Po wczorajszym Obłudy i cyników oczywiście. Po wczorajszym siedemdziesiątym dziewiątym, gdzie omawialiśmy różne typy patologii politycznych, można się zastanawiać, co jeszcze jest do dodania. Oczywiście do dodania można by było mm, tak naprawdę jeszcze mm, przydać pewnych określeń, których mm, można powiedzieć, że w wydaniu P O K O czy Lewicy to są uzasadnione i to nie są wulgaryzmy, ale zostawmy ten chamski, pozbawiony sensu język i zajmijmy się czymś konkretnym. A konkretnie hmm, przypomnieniem pewnych rzeczy. Mówiłem dużo o złodziejach, zwłaszcza europejskich. Kiedyś mówiłem o bankach. Ja sam osobiście zostałem okradziony zarówno przez bank francuski, jak i przez bank niemiecki. Jeszcze w banku francuskim zaproponowano mojej rodzicielce pożyczkę na dziesięć tysięcy złotych. Kiedyś to było. Musiała spłacić szesnaście tysięcy i jeszcze, jeszcze z ubezpieczeniem, pomimo tego, że w depozycie leżało dziesięć tysięcy moich pieniędzy. Ale to nie wystarczało. O, szanowni państwo, pożyczacie dziesięć, musicie zwracać szesnaście. To się nazywa lichwa. To już nie są bankowcy, tylko lichwiarze. Jeszcze naciągnęli mnie na pewne rzeczy, na pewną lokatę i jeszcze straciłem w jednym, w niemieckim osiem, we francuskim sześć tysięcy, więc tak w sumie, no, w polskim P K O też straciłem około siedem tysięcy, więc można powiedzieć, że banki okradły mnie na dość dużą kasę. Odróżnieniem jest, może pewną różnicą jest bank hiszpański, w którym założyłem lokatę. Okazało się po dwóch latach, że naliczyli mi tylko za jeden rok lokaty, no bo tak było w umowie. Tylko że w umowie było coś innego, ale powiedzmy straciłem całkowite zaufanie do banków europejskich. Banki europejskie to są dość poważni naciągacze, ale cisza, szanowni państwo, ponieważ ich broni lewica. Lewica i P O K O posiedzą W kieszeniach biznesu, tak jak powiedziałem. A jeżeli nie, popatrzcie sobie na przykłady. Bronią czeskich kopalni, niemieckich kopalni kosztem kopalni polskich. Dlaczego? Dlatego, że im się to bardziej opłaca, bo mają z tego profity. Gdyby nie mieli, nie robiliby tego. Nie jestem tu cyniczny, nie chcę nikogo obrażać, ani nikomu szargać opinii. Po prostu tak to jest. Tak to jest, ja tak to widzę. Widzę to na ogólnym przykładzie tego, co dzieje się w przestrzeni zarówno społecznej, jak i międzynarodowej. Widzę to po różnych ruchach polityków, którzy myślą, że wyborca jest kompletnym ignorantem i w ogóle nie interesuje się tym, co naprawdę politycy mają do powiedzenia. Oczywiście pomijam tutaj was, szanowni wyborcy K O P O I R i Lewicy, którzy nie podejrzewacie, chociaż nadmieniłem we wczorajszym blogu, jakie konsekwencje was czekają, gdy będziecie nadal popierać tych ludzi. Oczywiście tutaj też małe ostrzeżenie do obecnego prezydenta. Kończy pan kadencję, a wetując wszystkie sprawy proreformatorskie, szkodzi pan Prawu i Sprawiedliwości. Jest pan w tym podobny do Gowina. Można powiedzieć teraz prawdę, bo wybory się skończyły, ten pan już drugiej, trzeciej kadencji nie będzie miał, że to był wybór między złem a złem, no a mniejsze zło to jednak przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, ale i pan Trzaskowski, pan Duda wywodzą się, prezydent Duda wywodzą się z tej samej partii, z tej samej opcji politycznej. To takie, tak samo jak pan Kamiński czy pan Sikorski, o których mówiliśmy, tak przelatują pomiędzy partiami. Nie można co do nich mieć zauf pewności, że nie odwrócą się plecami do tej partii, którą w danym momencie reprezentują. To, szan- szanowni Państwo, jest coś logicznego, bo tak jak powiedziałem, transfery są możliwe, transfery są dość częste w polityce, ale pewną przyzwoitość trzeba zachować, pewne normy przyzwoitości, bo jeżeli tych norm zostaniemy pozbawieni, no to niestety mm, staniemy się krajem anarchizującym. Zresztą do tej anarchii chyba wszyscy nas namawiają ostatnio. Przecież te wszystkie protesty, te wszystkie bunty nie mają na, za, na celu doprowadzenie do polepszenia się doli obywateli, tylko do pogorszenia.
Władze samorządowe rządzone przez P O i Lewicę również mają na celu pogorszenie relacji międzyludzkich, a nie ich naprawienie. Jeżeli ktoś tego nie widzi, no to jest jego problem, nie mój. Ja to widzę i dlatego nagłaśniam. Oczywiście mógłbym powiedzieć coś dobrego o danej partii. Mógłbym powiedzieć coś pozytywnego. Mógłbym powiedzieć, że może się zmienią, bo przecież do końca tacy źli nie są. Ale jak pewien starszy gość, u którego fotografii się uczyłem, hmm, kiedyś mi powiedział, że nie ma złych ludzi, bo może być dobrzy dla dzieci czy psów, że nie ma konkretnie i też nie można wszystkich oceniać, oceniać jako negatywnych, bo na pewno ci nawet ci źli mają dobre cechy. Jak się okazało, no ten pan miał coś, nie mówi się źle o zmarłych, ale powiedzmy, że miał też powiedzmy swoje i nie były to przyjemne sprawy. To coś miało wspólnego ze szmalcownictwem, czymś, czymś podobnym, czy ze współpracą z U B, już nie pamiętam. Zostawmy, tak jak powiedziałem, trupów z szafy nie będziemy wyciągać. Ale jeżeli zły człowiek mówi, że tak naprawdę ludzie nie są źli, to ma to swoją wartość zupełnie odmienną. Jakościowo jest to odmienne, gdy mówi to człowiek o nieposzlakowanej opinii. Tylko co oznacza nieposzlakowana w dzisiejszych czasach, szanowni państwo, gdy ludzi uczciwych próbuje się, tak jak pana premiera Kaczyńskiego, szkalować, niszczyć, a pan Tusk mówi wprost, że nie byłoby tych problemów, gdyby Jarosław Kaczyński razem z bratem wsiedli do tego razem samolotu, a nie tylko jego brat. No, pewne sugeru- sugerujące rzeczy. Ja chciałbym tylko przypomnieć panu Tuskowi, że do końca nie zostało wyjaśnione, czy to był zamach, czy wypadek. To pan stwierdził, że to był wypadek. Od razu bez badań oddał pan stery. Ster Rosji, a Rosja potwierdziła to, co pan mówił. Zresztą, szanowny człowieku Putina w Warszawie, samo przez się rozumie się, że musiało pójść na pańskie, wyjść na pańskie, ponieważ no, był pan zaufanym pana cara. Zresztą może teraz pana nagrodzą, że Rosja przejdzie do bardziej intensywnych działań. Zresztą nieużywana armia ulega, powiedzmy, rozluźnieniu, morale zaczyna szwankować, więc ja prorokuję, że tylko do momentu olimpiady, bo zawsze olimpiady są tym okresem, kiedy Federacja Rosyjska, a zwłaszcza jej armia, wzmaga swoją aktywność, że ta olimpiada spowoduje, że jakiś atak nastąpi. Jaki to będzie atak? Przeciwko komu to będzie atak? Z jakim rezultatem? Jak to się zakończy? Tego nie wiem. Wiem tylko, że wzmożona działalność Federacji Rosyjskiej na tym polu będzie bardzo mile widziana przez ich władze. Oczywiście ktoś powie, znowu straszy, znowu gada głupoty, tylko że do tej pory nie udowodniliście mi tego, że to, co mówię, jest głupotą. Możecie udawać, że nie bierzecie tego pod uwagę, co ja mówię. Możecie udawać, pleść androny, tylko tak naprawdę wskażcie mi słabą, mm, słabą narrację w moim rozumowaniu. Słaby element tej mojej narracji. Czy tą linię, którą wybrałem, by mówić o rzeczach ważkich, o rzeczach kluczowych, o tym, jak postępują politycy. Politycy naprawdę wykazują się z tym, że są skończonymi ignorantami. Tą ignorancję pokazują na każdym polu, nawet na tym polu, na którym nie chciałbym tej ignorancji widzieć. Zresztą u polityka wolałbym w ogóle nie widzieć, że jest ignorantem. Wolałbym wierzyć, że spełnia on warunki, które są istotą działalności politycznej. Jeżeli nie spełnia, no to można powiedzieć, że będziemy mieli z tym problem. Ja osobiście będę miał problem. I państwo też. Bo jeżeli polityk staje się nadmiernie pewny, wierzy, tak jak tu w Częstochowie, wymienieni już przeze mnie kiedyś politycy, stają się tak pewni siebie, że zwycięstwo mają w kieszeni, albo stają się tak ap- apatyczni, że mówią, że i tak I tak przegrają, po co mają się wysilać, przecież tu wszyscy są komunistami. Tylko będąc mieszkańcami Częstochowy, szanowni politycy prawicowi, i stwierdzając, stwierdzając coś takiego, taki fakt, to sami kwalifikujecie się do tego, żeby mówić o was, że jesteście komuniści. Jeżeli tu w Częstochowie są sami komuniści, to wy również tymi komunistami jesteście. Czy nie widzicie tu różnicy i nie widzicie błędu w waszym rozumowaniu? Naprawdę tego nie widzicie? To jest tak jasne, tak konkretne, że, że trudno mi orzec, z czego wynika wasza hmm, ignorancja? Nie. Wasza absolutna pewność siebie, że macie rację. Tak, to jest arogancja. Nie ignorancja, arogancja. Jesteście tak pewni siebie, tak w tej solidności, że poparcie w Częstochowie spada. A ja bym chciał tylko przypomnieć wam jeden, jedyny fakcik. Jeden, jedyny fakt. E, obiecaliście województwo częstochowskie. To, co nam pan Buzek ukradł, za co potem został w prywatnej uczelni częstochowskiej rektorem, za to złodziejstwo. Potem je, tym rektorem była jego żona. O, też, też ciekawa sytuacja, też ciekawa historia tej uczelni. Nie będę wymieniał nazwy, wszyscy wiemy, walczyła o prawa uniwersyteckie. Pan Buzek robił wszystko, żeby ten uniwersytet był. Nie udało im się, może i dobrze, bo mamy teraz prawdziwy uniwersytet państwowy i ta uczelnia, no, moim zdaniem nie była tym, czym wydawała się być. Tylko tyle w tym temacie. Ha, ale zostawmy pana Buzka i innych starych komuchów. O, przepraszam, ktoś powie, jakich komuchów, bo była Unia Wolności. Przecież mm, sami mówicie, że wszyscy są komuchami. Panowie z prawicy. No to i ci komuchy. Chociaż w paru przypadkach naprawdę ten nazwa komuch pasuje, ale z drugiej strony obraża prawdziwych komunistów. No to jak nazwać tych panów z Nowej Lewicy, z, z, ogólnie z lewicy, tych wszystkich, którzy uważają się, że są lewicowcami, a lewicowcami nie są, tylko żądnymi, żądnymi władzy, przywilejów i profitów karierowiczami.
Niczym więcej, tylko takimi ludźmi, których trudno cenić i którym trudno podać na ulicy rękę. Zresztą tej ręki tak się nie poda, bo mamy kolejną fazę koronawirusa, kolejną odmianę i ciągle, ciągle brniemy, brniemy w ten absurd. Nie tylko polityczny, społeczny, ale i zdrowotny. No trudno, szanowni państwo. Musimy się pogodzić z tym, że pewnych rzecz, rzeczy już nie wyprostujemy. Nie zmienimy naszych polityków. Nie, nie zmienimy ich relacji ze społeczeństwem. Możemy ich albo przyjąć, albo odrzucić. Wy w S L D i w P O K O wierzycie w bzdurki, które politycy wam mówią. Macie do tego prawo, ale ja mam prawo was krytykować. Nie będzie tak, że wasza prawda jest prawdziwsza od mojej prawdy. Bo nie ma czegoś takiego. Prawda jest jedna, a kłamstwo powtarzane wielokrotnie nie staje się, nie staje się prawdą, tylko ludzie zaczynają wierzyć, że to coś może być na rzecz, a że nie jest, to jest już zupełnie inna kwestia. Kwestią otwartą pozostaje, w co naprawdę wierzymy. Czy wierzymy politykom tak zwanej opozycji, że coś zmienią, że coś poprawią, że poprawią nasz byt? Czy przyjmiemy za rozsądne uznać to, że nigdy się nie zmienią? Jeżeli po raz kolejny im zaufacie, tak jak zaufaliście w dziewięćdziesiątym dwa tysiące siódmym roku, ale i w latach dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiąty trzeci rok, to wtedy S L D wygrało. W dziewięćdziesiątym siódmym to wtedy Buzek wygrał. W dwa tysiące pierwszym S L D. W dwa tysiące piątym no, musiała powstać koalicja z panem adwokatem i panem związkowcem, już niestety nieżyjącym, który walił prawdę na ławie sejmowej, mówił rzeczy kontrowersyjne. Myślałem, że te rzeczy w większości są oparte na bzdurnych przesłankach. Przyznaję się szczerze, ale po latach uważam, że w części ten pan rolnik miał rację. Szkoda, że jego własni ee, koledzy i koleżanki okazali się tak chwiejni i tak słabi pod względem moralnym i etycznym. Naprawdę bo różnorodność się przydaje, również różnorodność formacji politycznych, a może szczególnie w polityce taka różnorodność się przydaje. Szkoda, że czasem Brakuje normalnych relacji. Relacji bezpośrednich, takich, żebyśmy mogli powiedzieć, i są, że zaufanie nasze do polityków może nastąpić, a nie być jedynie takim lewiatanem, na którego wszyscy polują, a nikt go tak naprawdę nie pokona, nie dogoni, nie złapie. I każdy przegra. No, każdy z nas wydaje się w tym przypadku Achabem, który wierzy w polityków, w uczciwość polityków, czyli w tego lewiatana, prawda? A z drugiej strony wiemy doskonale, że na to nie możemy liczyć, bo oni zawsze będą pewni siebie, aroganccy, butni i będą wierzyli, że ich przesłanie trafia do narodu i że naród im wierzy. Chociaż tak naprawdę chodzi mi o to, żeby ten naród wierzył im tylko w dniu wyborów. Tak, szanowni państwo, ja nie chcę być Achabem, nie mam po temu predyspozycji, wolę być analitykiem, który ocenia was i odbiera takimi, jakimi jesteście, a nie takimi, jak chcecie, żeby was odbierano. To tyle w tym temacie. I zdania nie zmienię. Pozdrawiam, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym wydaniu.